Co to jest ślub?
To jest coś takiego, jak dziewczyna i chłopak związują się na zawsze. Taką miłością, ale nie taką miłością, że człowiek całuje się miłością inną, że oni będą razem, że oni nigdy nie będą dla siebie samotni.
Monaco,
Może czasami jak chłopak wyjedzie gdzieś.
Jak tak długo nie wraca
vingt-huit degrés à l'ombre.
Skąd?
z urlopu.
A on sam by jeździł na urlop?
C'est fou, c'est trop.
No, chyba miałby jej dosyć, bo ciągle mu kazała sprzątać.
On est tout seul au monde.
Sama by się byczyła.
Tout est bleu, tout est
Ślub jest zawsze tragiczny.
To jest trochę trudne.
beau.
Trzeba się wystroić.
Tu fermes un peu les yeux.
No to jest pieniężnie trudne.
Le soleil est si haut.
Ludzie po prostu się denerwują. Na ślubie musi być pięknie, bo na ślubie to jest jak u przyjęciu na kawalera.
Je caresse tes jambes.
I jak mówią, że nie chcą podać sobie dłonie, to jest żałosne po prostu.
Mes mains brûlent ta peau.
A jak to się dzieje, że ludzie jednak decydują się na ślub?
Oni są trochę oczadziali tą miłością.
Najpierw muszą się zaręczyć, a później dwa miesiące czekają na ślub, a potem trzy miesiące na dziecko.
Niestety tak, chyba że ktoś wcześniej z nich zrezygnuje na przykład. To wcale nie trudne, to jest tylko powiedzieć, zrezygnowałem, już chcę inną żonę, ale żona wtedy łatwo się obraża, ale jego to już nie obchodzi, ma to w nosie. Po prostu jest dużo babek na świecie.
A co najczęściej decyduje o tym, że ludzie jednak postanawiają ze sobą przeżyć życie?
Mają ściążę i nie chcą się rozłączyć. Przynajmniej na razie, dopiero potem, tak jak moi rodzice się kłócą.
A jak najczęściej wygląda taki uroczysty ślub?
Trzeba wziąć kredyt, zapłacić za księdza, żeby na kucharki zapracować.
Na kelnerkę trzeba zapracować,
A jak wygląda przysięga małżeńska?
że do siebie przysięgają. Pan mówi tak, ja ciebie nigdy nie zapuszczę, bo ty jesteś piękna.
On est bien.
Potem jest, ogłaszam was mężem i żoną. Możecie się pocałować. Ja na to nie patrzę, bo ja się trochę wstydzę i to jest za bardzo piękne.
A co w tym jest takiego najpiękniejszego?
Ostatnia fajna chwila w ich życiu to jest, jak dotykają do siebie serca się.
A dlaczego panna młoda ma wtedy białą sukienkę?
To jest symbol dziedzictwa, że ona już nie jest nie dotykania. To jest też trochę do dekoracji.
Monaco,
Każdy ma po jednej szansie, żeby powiedzieć tak.
vingt-huit degrés à l'ombre.
Jak ją straci, to musi zostać Jaroszem.
Tu ne dis plus un mot. J'éteins ma cigarette. Il fait encore plus chaud. Tes lèvres ont le goût d'un fruit sauvage. Et voilà, comme une vague.